Tym się podejść, pierdolnąć. Są tacy leniwi, że po prostu nie biorą udziału w tej grze. No, co powiesz?
Performing some conversational chores?
Tak, tak. Samotny. Nie chcę mi się czytać, bo to kurwa stracę tylko czas na czytanie.
I'm already anticipating our next chat.
Tam pierdoli, że się cieszy i tak dalej, tam mniej więcej tak z grubsza, nie? O, jakiś pasek. Mój ma ile? Mój ma nic. A ten ma jeden i trzy. Jeden pancerz i trzy tarczy. No to się przyda. To to można przerobić na, na części, nie? Czyli można rozmontować jakiś dany ten przedmiot. I jest jakoś fajnie. Myślę, że na razie tak może będę chodził. Tylko osobiście wolę tako, ale w sumie to jeden chuj praktycznie. To jest chyba z trzeciej osoby, nie? Jeżeli dobrze mówię. Mogę się mylić. O, beczki to też tam są takie wspomagacze. O. To jakiś kurwa pan pijak.
Yes?
Zabij wszystkich, ty. Dokoń doktor B, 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 dobra. B, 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 B. Coś tam nadał, mamy to zanieść komuś tam, coś tam, ble, ble, ble. Wiadomo. Mówię, nie będę czytał, bo to... Bo to fabuła jest taka dosyć ciekawa, nie? Już w sumie sam zapomniałem, nie? Jak to dokładnie było, ale... Ale warto zagrać osobiście i zapoznać się z tą grą. Pierwsza stacja, o, coś nowego. <clears throat> Strażnik Templariuszy krzywych chujów. Ale jestem duży, ho, ho. Shiftem się biega. Takie coś widać, nie? Takie pierdnięcie, nie?
And what secrets would you have me divulge this time?
No. Tu będzie B B, B, B. Tak się cieszysz. Sobie z tym jakoś poradzić. Musisz wziąć B, B, B. Coś tam pierdoli.
I will see you later.
Nieważnego. Za te różne questy staje się pierdoły i tak dalej. Wiecie, o.
Never any trouble.
Paskudne demony, ostro nas natarły, tylko beba, jakiś quest, rozpierdoli coś tego, nie? Standardowo, nie? Coś znaleźć, jakieś źródła. Ten co, nogę zgubił?
You got it.
<clears throat> A ten chce nogę.
To that.
Żebym odzyskał jego starą.
Good. Goodbye now.
On ma, on ma jakąś tam nogę, ale o. Tamta jest le- jego lepsza. Co potwór jakiś zjadł czy coś, nie? Już tam nie pamiętam. Coś mam nowego? Miecz to można roz... tak o zrobić. Rozmontować. Wiadomość dla doktora Fafkaja, czy jak on tam kurwa chuj się nazywa.
Yes?
O. Czekaj, czekaj, czekaj. <clears throat> O, goodbye, goodbye.
Goodbye.
Nic na razie nie kupię. Dobra, widzicie to na żółto? Bo jest ogólnie na niebiesko. Jak jest na żółto, znaczy, że tu tędy jest jakiś tam quest do wykonania, nie? Jakieś zadanie. No i trzeba tam rozpierdolić coś, czy co leży, co. No i częściej to rozpierdolić, coś znaleźć, wyłączyć, a tak o. Takie standardowo, o, bo zabić jakiś wyznaczony gatunek. Nic trudnego.
Jeszcze cztery. Fajne takie miasto rozjebane. Oni chyba w Polsce nie byli, kurwa. Zobaczyli, jak, jakie dziury są u nas. Takie drogi to są, o, kurwa. Człowieku, zajebiste są. Jak miodem pomazą. O, jakieś gówno wypadło, to się albo sprzeda. Tam widzę unikatowego stwora. Zaraz go rozjebiemy. Kurwa, beczki, beczki. Beczki nasz nie, nas nie usz, uszkadzają. O, drugi poziom, jak fajnie. Co tam coś fajnego wypadło? Broń, a, to jest dla zaklinaczy, przywołacz. O, tu jest jakiś ten, opaska. No. Na razie nie wiem, co tu rozwijać, na razie nie będę rozwijał nic. Chyba że przedmiot będzie tego wymagał. Na razie po prostu nic nie rozwijam. Na razie to zbierał. Tak, tak. Hopsia, hopsia. O, jest potwór, kurwa. To jest dosyć mocne gówno. O kurwa. O nie mówię? Skurwy jest dosyć mocny. No jakoś go zabiję. Kurwa, nie ma pauzy. Takiej fajnej. O, kłócam. Więcej wtedy obrażeń zadaję, nie? O, muzyka się załadowała, jak miło. Beczki by się jakieś przydały. Tylko skąd je wziąć? Beczek. O, widzicie w prawym ten, w prawym boku? Ikonkę taką. To znaczy, że jest fajnie, kurwa. Że po prostu różne bonusy, nie? Do strzelania i tak dalej. O, zajebie mnie zaraz. A, to ten wali we mnie. Odszukaj sztuczną nogę małego Joe'a, czy jak on tam. Kurwa. Jakieś kur... kurwy wyłażą z niego. O, jest nóżka. O, hełm znalazł. O kurwa, ale jazda. No, no. No tam jakiś lepszy karabin. O kurwa, pięćdziesiąt dwa. Jak miło się zrobiło. To rozmontować. To też rozmontować. No dobra. Wracamy do bazy. Dwa questy zrobione. Zebrane kondensatory. Dowolny demon. Miejsce występowania. Szyby do, dostępowe. Holborn. M. Naciskam. To jest szyby, szyby. Aha. Dobra. Idziemy. To mo. Są oczywiście portale, tak, da tak dalej.
Chyba dwa questy wykonane pod rząd. Tak?
Oh, good.
Aha. Hop.
Bye now.
You got it.
Mam twoją nogę. Hop, hop, hop.
Affirmatron.
Dobra. Nowy quest
Here it comes.
do wykonania.
Goodbye now.
Tu do lekarza zajdźmy. Niech nas baran uleczy.
Goodbye.
Czy tam babka? Chuj tam mnie to obchodzi. Gdzie to zakła... Czy, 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 czy to kurwa... A, tutaj. Żeś zapomniał. To to gówno ona rozpierdolić, to dla rycerza dobre. Nie, nie jesteśmy nikim takim. <clears throat> Niestety. Dobra, umiejętność jakoś rozwińmy. Mniej więcej w co będę się w tego... W co będę rozwijał. To myślę też będę rozwijał, ale to na razie nie będę tego tykał. To jest też dobre, szybkostrzelność. Granat też się przyda. Ogółem będę, myślę, rozwijał... Kurwa, nie pamiętam już, ale na razie będę zbierał. Tu różne są pierdoły, wydrążenie pocisków. Strzał wielokrotny też dobry jest. Zaznaczenie też dobre, ale to zaznaczenie żywiołów. Wielokrotne zaznaczenie. Snajper wyborowy to też dobre. Tarcza na tarczę, wizję żywiołu to takie chuj, takie chujnia, wyostrzenie zmysłów. Kontrola, kontrolowana seria to też dobre. Mistrz ucieczki takie sobie. Te granaty to tak różnie już. Dobra, rozwi-, rozwińmy to. Dobra, zobaczmy jak to się będzie sprawować. O, karabin zajebisty. Nie ma to tamto. Jeszcze chciałem wspomnieć, jeśli chodzi o ten, o moje konto Bladebeliiar, nie? Stare te, starsze, co tam wrzucałem obecnie. Yy, serię i tak dalej. Po prostu dostał jakiś tam wytyczność społeczną, tam, tam jakiś tam, no nieważne, już nie będę wam tłumaczył, nie? Dostał po prostu w dupę, w pizdę. Za moje jakieś tam, powiedzmy, jakaś luka była w filmach, że po prostu coś tam było nie tak i chuj. No i co? I teraz przenoszę to na drugie konto. Jest to w moim gu-, w moim guru, na pierwszym tym, na pierwszej liście, nie? W pierwszej kolejności. To ci bardziej łebscy znajdą to, tak dalej. No nie jest to mój jakiś wybryk czy coś, że tak się stało. Ale po prostu YouTube zablokowało mi wysyłanie i może mi jeszcze nawet skasować konto, więc już wszystkie filmy z serii skopiowałem. Jak mi to skasują, to będę wrzucał na tamto. I tak będziemy się bawić, no. Nie ma sprawy. Ja kurwa... O, tap. Jest.